Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Egmont?
Dzień dobry, witam serdecznie. Czy pań, moje nazwisko Misiura, ja dzwonię z T V N u, program Uwaga. Czy Państwo wydajecie takie magazyny jak Hannah Montana i Barbie, Disney i ja?
Tak.
Proszę Pani, mamy takie pytanie, bo robimy program o Joannie Jabłczyńskiej. Ja nie wiem, czy Pani kojarzy, to jest taka młoda aktorka, znaczy właśnie hasło młoda.
Tak, tak. Na wspólnej.
No właśnie. Okazało się, bo jest w tej chwili pan Jabłczyński u nas w studiu, będziemy nagrywali z nim setkę, tak zwany materiał. Okazuje się, że...
Ja jestem po dziennikarstwie, więc wiem, co to jest sen.
A, a, przepraszam bardzo. Proszę pani, okazuje się, że Joanna jest niestety starsza i nie bardzo rozumiemy ten fenomen, dlaczego ona ciągle udaje, że jest dzieckiem. I chodziłoby nam o komentarz kogoś, kto wydaje prasę dziecięcą. Może ja panu, pana Jabłczyńskiego podam. Czy pan może rozmawiać teraz?
No.
Niech pan powie, w którym wieku, w którym roku urodziła się Joanna?
No przecież córka moja, to ja wiem, że sześćdziesiąty ósmy rok się urodziła te...
A dlaczego ona podaje, że ma dwadzieścia pięć lat?
No, proszę pani.
O co chodzi?
No mówię, przecież chodzi po tych telewizorach, udaje te, wie pan, siksę taką, nie wiadomo w ogóle po co. Ja tutaj jestem teraz po to, żeby, żeby prawdę, pra, prawdę powiedzieć.
Jest z nami przedstawiciel prasy młodzie, młodzieżowej, firma Egmont. Witam serdecznie, halo. Dzień dobry pani.
Witam, tylko ja bym pana połączyła z kimś.
Nie, chodzi nam o komentarz. Czy pani zna w ogóle tego typu przypadki na polskim rynku, że artyści się odmładzają? Że w tej chwili Joanna ma czterdzieści dwa lata, a udaje, udaje dużo młodszą. Skąd się biorą tego typu sytuacje?
Oj, czterdzieści dwa to chyba przesada.
Momencik, panie Henryku.
Proszę pani, no przecież, przecież chyba wiem, no, no moje dziecko, prawda? No proszę pani, jak, jak żona, żona, żona rodziła, tośmy razem płakali, jeszcześmy się zastanawiali, Kasia, Kasieńka, może Ania, a, a, a może Joasia. No, no co mi pani teraz opowiada tutaj? Pan redaktor tu z T V N przyjechał, odważnie mnie, mnie o wszystko pyta, to ja mówię.
Czy Joanna... Czy pani nas może połączyć z kimś, kto by się mógł wypowiedzieć na temat tego typu? No, bo to dzisiaj będzie nawet w faktach o dziewiętnastej, więc chcielibyśmy tą sprawę jakoś tak, wie pani, nagłośnić, ale kulturalnie.
Chwileczkę.
No.
Pan zna Hannah Montana osobiście, czy... czy...
Ale co z miodem? Zapytał miś.
Co? Co, co pan tak wyszedł zaczął nagle?
To nie...
Ojej!
Tobie dobrze wychodzą prostacy, wiesz? Ty nie miałeś jakiegoś prostaka w rodzinie?
To wiem, wiem. Proszę, prosiaczek z Puchatkiem skoczyli pod kołdrę.
O Jezus, nie!
O Boże, jedyny, gdzie myśmy się dostali.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.